W dniu dzisiejszym do nabrzeża terminala T3 zacumował statek Zhen Hua z dostawą ostatnich trzech suwnic typu Ship to Shore. Dostawa ostatnich suwnic była możliwa dzięki zakończeniu robót branży hydrotechnicznej. Zbudowaliśmy 717 metrów głębokowodnego nabrzeża z pełnym wyposażeniem. Realizacja kontraktu wchodzi na ostatnią prostą. Aktualnie prowadzone są roboty branży sanitarnej, elektrycznej, konstrukcyjnej i drogowej. Zaawansowanie robót związanych z wykonaniem nawierzchni terminalu przekroczyło 60%. Na wykonanym nabrzeżu będą mogły zostać obsłużone największe kontenerowce, które mogą wpłynąć na Bałtyk.